Andrzej Duda znalazł się obecnie w fatalnej sytuacji. Wpływ na to miały m.in. protesty Polaków odnośnie do reformy sądownictwa wprowadzonej przez rząd PiS, zatwierdzonej przez prezydenta. Najnowszy sondaż najlepiej pokazuje, że tak źle jeszcze nie było. Była msza polowa i część artystyczna. Wszyscy jednak czekali na przyjazd prezydenta Andrzeja Dudy, który uroczyście odsłonił popiersie Hallera. W uroczystości wzięło udział kilkaset osób, mieszkańców Jurczyc i okolic. Przed nią władze wsi na swojej stronie internetowej zaapelowały do mieszkańców. W związku z rangą planowanej uroczystości oraz utrzymaniem przejezdności dróg zwracamy się z prośbą o ograniczenie wykonywania prac gospodarczych, ustawiania pojazdów na drogach, a także powstrzymanie zwierząt domowych od zakłócania przebiegu ceremonii w czasie trwania obchodów. Po 3 latach sprawowania funkcji prezydenta Polski przez Andrzeja Dudę został przeprowadzony sondaż mający pokazać, jaki procent Polaków uważa, że prezydent wywiązuje się z przysięgi, którą złożył. Wyniki potrafią zwalić z nóg. Andrzej Duda, czy to koniec prezydenta? Według badania przeprowadzonego przez SW Research dla serwisu wp.pl aż połowa osób stwierdziła, że prezydent nie wywiązuje się należycie ze złożonej przysięgi. Zaledwie 26% pytanych uważa zupełnie inaczej i jest zadowolonych z działań Andrzej Dudy. Natomiast 23% osób nie opowiedziało się po żadnej ze stron. Andrzej Duda w swoim przemówieniu skupił się na postaci Józefa Hallera. Żołnierz z powołania, z zawołania, przekonania. Wykształcony, wykwalifikowany. Oficer, generał, dowódca uwielbiany przez żołnierzy, wymieniał prezydent Duda.
To wielka postać działalności społecznej, pracy organicznej, pracy w kółkach rolniczych, z młodzieżą, kształtowania i budowania polskiego harcerstwa wszędzie tam, gdzie można było uczyć młodych dyscypliny. Generał angażował się, przekazując swoją oficerską wiedzę, kontynuował prezydent. Osoby, które uważają, że prezydent Andrzej Duda nie wywiązuje się z przysięgi złożonej 6 sierpnia 2015 roku, to przede wszystkim osoby po powyżej 50 roku życia 60%. Posiadających wykształcenie wyższe 52% oraz mieszkające w miastach liczących ponad 200 tysięcy mieszkańców. Pokazuje to wprost, jak diametralnie zmieniły odczucia Polaków względem prezydenta w ostatnim czasie. Jeszcze kilka miesięcy temu Andrzej Duda był na szczycie sondaży, jeśli chodzi o najbardziej lubianych i szanowanych polityków. Czy Andrzej Duda stanie przed Trybunałem Stanu? Zwolenników tego, aby prezydent został pociągnięty do odpowiedzialności za swoje czyny, nie brakuje. Szczególnie teraz, gdy jego poparcie tak drastycznie zmalało. Sam jednak zdaje się nie martwić o swój los, ponieważ podobnie jak inni politycy związani z partią PiS uważa tę decyzję za konieczne, aby Polska mogła poprawnie funkcjonować. Jednak jak widać, większość Polaków jest zupełnie innego zdania.